Dzień dobry. Omówię dzisiaj rozwiązanie zadania parami. W tym zadaniu na wejściu otrzymujemy ciąg cyfr 0 i 1 i mamy powiedzieć, ile jest podsłów, które są liczbami parzystymi oraz nie zawierają zer wiodących. Dla przykładu, jeżeli mamy ciąg 1, 1, 0, 1, 0, 0, to podsłowem, które jest parzyste i nie zawiera zer wiodących, jest na przykład 1, 1, 0, ponieważ 1, 1, 0 w systemie dziesiętnym to jest 6. No i szóstka jest parzysta. Zastanówmy się najpierw, jakie warunki musi spełniać nasze podsłowo, aby nie zawierało zer wiodących oraz było liczbą parzystą. Niech to będzie naszym podsłowem. Ostatnią cyfrę oznaczyłem jako A0, przedostatnią jako A1 i tak dalej. A zatem ta liczba w systemie dziesiętnym to jest coś takiego. A0 razy 2 do zerowej plus A1 razy 2 do pierwszej plus A2 razy 2 do drugiej, no i tak aż do AK razy A do K. Zauważmy, że to jest to samo co A0 razy 2 do zerowej plus dwójkę wyłączyłem przed nawias i w nawiasie mamy coś takiego. A1 razy 2 do zerowej plus A2 razy 2 do pierwszej, no i tak aż do AK razy 2 do K minus 1. Zauważmy, że ten składnik jest na pewno parzysty, ponieważ tutaj jest dwójka. A zatem to, czy liczba jest parzysta, zależy tylko i wyłącznie od tego składnika, a konkretnie od ostatniej cyfry. A zatem, jeżeli ostatnia cyfra naszego podsłowa to 0, to wiemy, że nasza liczba jest parzysta. A więc nasze podsłowo będzie wyglądało tak. Nie może mieć zer wiodących, zatem musi zaczynać się jedynką. No i skoro ma być parzysta, to na końcu musi być 0. Udało nam się już sprowadzić nasze zadanie do czegoś takiego. Chcemy policzyć, ile jest podsłów, które zaczynają się jedynką i kończą zerem. No to tak. Postaramy się dla każdej pozycji policzyć, ile jest zer na prawo od niej. A więc tak. Na tym sufiksie mamy jedno 0. Na tym sufiksie będziemy mieli tyle zer, ile jest tutaj, plus jeszcze jedno, czyli 2. Na tym sufiksie będziemy mieli tyle zer, ile jest tutaj, Plus ewentualnie dodalibyśmy jedno 0, jeżeli tutaj na tej pozycji pojawiłoby się 0, ale mamy 1, więc nic się nie dzieje, pozostaje 2. Teraz policzmy, ile jest zer na tym sufiksie. Na tym sufiksie jest tyle zer, ile na tym sufiksie, plus jedno 0, czyli 3. No i chcemy jeszcze policzyć, ile jest zer na tym sufiksie. To jest tyle, ile jest zer na tym sufiksie, czyli 3. No i jeszcze chcemy policzyć, ile jest zer w całym ciągu, czyli to jest tyle zer, ile jest na tym sufiksie, plus ewentualnie dodalibyśmy jedynkę, jeżeli na pierwszej pozycji byłoby 0. No ale nie ma zera, więc pozostaje nam 3. Po wyliczeniu takiej pomocniczej tablicy możemy z łatwością znaleźć wynik. Otóż będziemy sobie przeglądali nasz ciąg od lewej do prawej i w momencie, gdy pojawi się jakaś jedynka, to to jest dla nas informacja, że w tym miejscu mogą zaczynać się jakieś podsłowa. Ile będzie takich poprawnych podsłów? Będzie tyle, ile jest zer z prawej strony. A zatem tutaj będą 3, tutaj będą 3, a tutaj będą 2. Po zsumowaniu tego wszystkiego otrzymujemy 8 i 8 jest naszym wynikiem. Cały algorytm działa w czasie liniowym. Dziękuję za omówienie.